Siema. Najpierw wideo zaczniemy od rozdania naszego huge'a, co wczoraj na shorcie rozdawałem. Dobra, losujemy. Dobra, klikam. Dobra, cztery typa się zgłosiło. Losujemy. No i brawo, Gugus. Wysyłamy huge'a do Gugusa wygranego. Jest. Wszystko jest, jest, jest. No i dobra, wysłany. Teraz idziemy na Halloween event. Widzimy się, jak będę na Halloween evencie. Dobra, jesteśmy. Zbiorę sobie kasę, bo przez 16 godzin byłem AFK. No i dobra. Już widzicie, co mam ze sobą. Więc będziemy rozdawać huge'a takiego. Trzeba napisać nick w komentarzach i dać suba i lajka. Elo.